Cześć widzowie, z tej strony Ninjago Films, a w dzisiejszym odcinku będę robił recenzję zestawu LEGO Creator Motocykl Vintage. Jeśli spodoba wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i dzwoneczek, otrzymacie wszystkie powiadomienia. Po recenzji pokażę wam niespodziankę. Już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o motocykl, to, to, to on tak się prezentuje. Zobaczcie. Tutaj mamy ruchome światło, jak widzicie widzowie. Tutaj mamy takie fajne koła, całkiem spoko to wygląda. Jak widzicie, tak on sobie jeździ. Jeśli chodzi o budowę, to on się on tak prezentuje. Zobaczcie widzowie, całkiem spoko to wygląda. Tutaj mamy jakby taką, wiecie, no wiecie o co mi chodzi, kierownicę. Jakby to jest kierownicę i jakby ster, jak tutaj jak widzicie, mam tutaj takie koło, jak widzicie. Trochę i chciałem was przeprosić za głos, bo tutaj pytanie jest, ale to tam trudno. Chciałem was przeprosić za to, ale dobra, tam pranie jest, ale co mi tam. Zajmiemy się tym. Tutaj jak widzicie, mam e, e, tutaj jakby wiecie, od napoju, od puszki taki klocek jest. No i jeśli chodzi o ten klocek, od tej rury, to jest zbudowana oczywiście z technika, z technika jak dobrze wiem. No i kończy się tym elementem wiadra. No to co widzowie? Pokażę wam mój pokój. No update pokoju, bo tutaj się trochę zmieniło. Jeśli chodzi o update widzowie, to tutaj się jak widzicie nie zmieniło w tej półce, ale za to w tej półce się zmieniło. Jak widzicie. Tutaj będę miał, no tutaj właśnie położę ten wspomniany przeze mnie kreatora, wiecie, Tutaj mamy półkę dla fanów D C, jak na razie są tylko figurki, ale tam może dojdą jakieś zestawy, nie wiem, może nowe, może archiwalne, ale zobaczymy. Tutaj będę miał kolekcję płyt. Jak widzicie, tutaj mamy płytę Okiego i Otso. No i puszki, i but-, puszka i butelka po formuwie. A tutaj jest custom Okiego. Tutaj no też się nie zmieniło, ale tutaj będę miał kolekcję z, wiecie, kartonami po zestawach, całkiem spoko. I jeszcze wam pokażę. Niestety musiałem przenieść ten oto taki, no wiecie, ten regał, bo chciałem, no, no wiecie, o co mi chodzi. Tutaj mamy coś dla fanów Minecrafta. Izotonik tutaj się pojawił. Cik Mojito też tutaj wleciał. Tutaj na razie nie ma żadnych klocków. Tutaj jak widzicie są policjanci i Red Bulle. Jeśli chodzi o monsterki, to tak się prezentują. No tutaj będę miał na przyszłe monsterki, które będą w Polsce. Tutaj mam, e, wiecie, ten, te klocki, które tam są, które muszę je sprzedać. A tutaj mamy Maxa, tutaj ja w lustrze. Lustro niestety też stąd wyniesie, bo chcę właśnie powiesić te półki. Tutaj mam też dla fanów Gwiezdnych Wojen. No i Tigery. I przejdziemy do podsumowania. Podsumowywując, ten zestaw, jeśli chodzi o ten zestaw, widzowie, to dostałem go na gwiazdkę no, rok temu. No i całkiem spoko to wygląda. Bardzo lubię zabytkowe pojazdy. Ups, spadł. Bardzo lubię zabytkowe pojazdy. Najbardziej lubię auta zabytkowe. Jak były kiedyś polonezy, maluchy, coś takiego. Dzisiaj właśnie planuję kupić płytę od Taco Hemingwaya, który śpiewał razem z Okim i A D H D. No i koniec na dziś. Jeśli spodobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i dzwoneczek. Otrzymacie wszystkie powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!